To jest typ zadania, który spodoba Ci się najbardziej, czyli analiza funkcji. Dziedzina, zbiór wartości, monotoniczność, równania i nierówności. Najczęściej będziemy musieli podać 3 z tych, z czego każdy element analizy może Ci dać po jednym punkcie. Łącznie to jest aż 7%. Rozwiążemy więc od razu coś takiego. Pierwsze co, musimy podać dziedzinę. Bierzesz paluch swój własny i kładziesz go w tym miejscu, czyli na całkiem lewej stronie wykresu i badasz potem w prawo, jak jest rysowana ta funkcja. I widzisz, że kończy się nam tutaj. Przy czym mamy tutaj kilka przerw, ale one od razu przeskakują na dół i mają tutaj zamalowane kropki, więc nie przerywamy tutaj dziedziny. Także dziedzina jest to przedział na x-ach funkcji. W tym przypadku od minus 6 do 5. Przy czym przedziały zostawiamy zamknięte, dlatego że tutaj też mamy zamalowane kropki. Kolejna sprawa, czyli na przykład największa wartość funkcji w przedziale. I ten przedział sprawdzamy na argumentach, czyli na x-ach. Czyli dla jakiego argumentu z tego przedziału wartość funkcji jest największa. No to oddzielamy fragment funkcji tą od minus 4 do 1 i sprawdzamy, gdzie ta funkcja nam sięga najwyżej. No w tym fragmencie, bo ta wartość tutaj wynosi 2, dlatego od razu zaznaczamy 2. I ostatnie, kiedy ta funkcja jest malejąca. No to jak znowu będziemy przesuwać paluchem, no to tutaj ta funkcja jest stała, tutaj rośnie, natomiast tutaj jest znowu stała i dopiero w tym miejscu maleje. Możemy oddzielić ten przedział, kiedy ona maleje i zapisujemy go na x-ach, czyli od dwójki do piątki. I tutaj dajemy domknięte. Stąd od razu odpowiedź D. Także podsumowując, najwięcej uwagi zwracaj na kropki, jakie są, czy otwarte, czy zamknięte. I tutaj za to mamy już 3 punkty, ale te zadania lubią być podchwytliwe, dlatego zachęcam Cię do zrobienia kilku samodzielnie. Także podstawa funkcji to jest temat, od którego możesz nawet zacząć naukę do matury. Definicje są proste, możesz porobić rysunki i nie wymaga dużo wiedzy z poprzednich rozdziałów. Fajne miejsce na początek. Zdobywamy już kilka punktów, pora przejść dalej. Pamiętasz, jak w czwartej klasie pani od matematyki uczyła cię przerzucać x na lewo, liczby na prawo? Wtedy to się liczyło tak łatwo, ale dlaczego? Bo to była jedyna metoda, której używało się do rozwiązywania równań. Teraz mamy ich wiele, które zmieniają się w zależności od typu równania, jaki dostajemy. Do liniowych dalej przerzucamy lewo-prawo, do kwadratowych używamy delty, do wielomianowych możemy grupować. Nie mów tego jednak swojej nauczycielce, bo mnie zwyzywa i powie ci, że jestem idiotą i masz mnie nie oglądać. I wiesz co? Będzie miała rację. No dlatego, że to jednak nie jest zbyt mądre spojrzenie. Bo na przykład tutaj mamy równanie kwadratowe, a nie rozwiązujemy go deltą. Dlaczego? To będzie temat na inny film. Mamy jeszcze jeden typ równania, czyli takie z x-ami na górze i na dole. Rozwiązujemy je w taki sposób, pamiętaj, nie dzielimy przez 0, więc patrzymy, kiedy nam się zeruje mianownik, w tym przypadku zeruje się dla trójki, natomiast kiedy zeruje się licznik, czyli góra. I tutaj sprawdzamy każdy z tych nawiasów po kolei, bo wystarczy, żeby chociaż jeden z nich był równy 0.
I teraz sprawdzamy, które nam się pokrywają, górę i dół, i usuwamy je. Tak, bo liczba musi zerować górę, ale nie może zerować dołu. Tutaj nic nam się nie pokrywa, dlatego rozwiązaniem są obydwie te liczby, jedynka i minus dwójka, C. Mamy kolejny punkt. Trzecie, nierówność z wartością bezwzględną i to jest całkiem nowy typ zadania. Pokażę Ci moją metodę czytania tego i strategię na tego typu zadania, ale już bardzo szybko. Znajdujemy środek tego przedziału, czyli w tym przypadku jest to dwójka. I patrzymy, jaka jest odległość do końca tych przedziałów. W tym przypadku jest to 5, w jedną i w drugą stronę. Tak, musi być dokładnie tyle samo. I teraz, skoro ten przedział zawiera ten środek, jest tutaj przy dwójce, no to mówimy, że odległość od dwójki jest mniejsza niż 5. Zobacz, już tutaj, gdzie jest odległość równa 5, czyli na przykład 7, tej liczby nie bierzemy, czyli chcemy odległość mniejszą od 5. Wtedy zapisujemy nierówność w taki sposób. Odległość, czyli wartość bezwzględna z x odjąć i teraz wpisujemy ten środek, czyli 2, jest mniejsza od 5. Od razu mamy odpowiedź A. To teraz spojrzymy na geometrię. Daję Ci takie zadanie i masz na nie 10 sekund. Czas start. Zobaczysz na maturze kilka okręgów, a zależność, którą zauważyłem najczęściej, to kąt wpisany i środkowy. Chodzi tutaj o to, że jak od takich dwóch punktów poprowadzimy odcinki do środka, no to pojawi nam się kąt. Ale jeżeli poprowadzimy odcinki, tym razem cięciwy, do jakiegokolwiek innego punktu na okręgu, to ten kąt będzie dwa razy mniejszy. Więc tutaj, skoro mamy alfę, no to tutaj mamy alfę przez 2. I skoro tutaj jest trójkąt, kąty w trójkącie się sumują do 180, to od 180 odejmujemy właśnie to alfa drugich i potem odejmujemy tą gammę, czyli to i to, i wtedy uzyskujemy ten kąt, o który pytali. Odpowiedź B. Dobra, pogadajmy chwilę. Skąd możesz mieć pewność, że takie zadania pojawią się na maturze? Nie będziesz mieć pewności. Nikt tej pewności nie będzie mieć, a szczególnie żaden prorok maturalny. To, co tutaj robię, to jest tylko przypuszczenie. Daję Ci zadania powtarzalne, więc na logikę mogą się powtórzyć kolejny raz. Jednak nikt nie ma takiej pewności, że to nastąpi. Więc to, co tutaj widzisz, traktuj jako sugestię lub miejsce, w którym możesz rozpocząć pracę i naukę właśnie do matury. Polecam Ci nauczyć się także rozwiązywać dowody algebraiczne, czyli zadania tego typu. Najczęściej będzie chodziło o podzielność. Nie zawsze, ale bardzo często. Tutaj często piszemy założenie, czyli w tym przypadku, że n jest naturalny i większy od 1. Możemy to zapisać tak symbolicznie. Tezę, czyli to, co musimy udowodnić, czyli że 3n do trzeciej plus 18n kwadrat plus 100 jest podzielne przez 6. Dostajemy tutaj fajne dwa punkty. Już Ci pokażę, w jaki sposób. Pierwsza sprawa, piszemy dowód, zawsze wyjmujemy wspólny czynnik przed nawias. Tutaj to jest 3n i wtedy w nawiasie zostaje nam n kwadrat plus 6n i plus 5. I teraz, skoro chcemy udowodnić podzielność przez 6, to udowodniliśmy już przez trójkę.
Teraz trzeba jeszcze udowodnić, że to jest na pewno parzyste, żebyśmy mieli trójkę i dwójkę, bo razem nam to da podzielność przez 6. Możemy to sprawdzić na przykład w taki sposób, że rozbijemy na przypadki. Czy jeżeli n jest liczbą nieparzystą, czyli piszemy to w tak, to czy wtedy to całe jest parzyste, czy gdy n jest parzyste, to czy wtedy też nam się to zgadza? Drugi przypadek od razu widzimy, że tak, dlatego że mnożymy to przez n, więc wtedy mamy 3 razy 2n, sorry, razy 2k, które jest naturalne, w taki sposób zapisujemy liczby parzyste, całą resztę, czyli od razu widzimy, że jest podzielne przez 6. Natomiast w tym pierwszym przypadku tu już musimy trochę więcej podstawić. 3 razy 2k plus 1 i razy tutaj w środku też podstawiamy. Jeżeli to rozwiniemy, to wtedy nam się na pewno pokaże, że to jest liczbą parzystą. Okej, to jest trudna metoda. Ja znam łatwiejszą, ty jej niestety nie znasz, bo nie znasz po prostu tej techniki, ale to możemy na przykład deltą obliczyć, że będzie się zerowało dla n równego minus 1 oraz dla n równego minus 5. I to nam pozwoli coś takiego zapisać w postaci iloczynowej, czyli 3n, n plus 1 i n plus 5. Wtedy zaznaczamy, że to jest na pewno parzyste, dlatego że jest to iloczyn liczby parzystej i nieparzystej i to nam kończy dowód. Bardzo trudna sprawa, ale tak jest właśnie z dowodami, jak zauważyłem. Te zadania są często skrajne, albo bardzo trudne, albo bardzo łatwe. Może nam się trafi to bardzo łatwe akurat. Za to to jest twój must have maturalny, bo możesz zdobyć 3 punkty za dosłownie 4 linijki pisania. Grupowanie, co najpewniej znasz, bo często o tym mówiłem na przykład na TikToku, czyli wyjmujemy po wspólnym czynniku z tej pierwszej pary i z tej drugiej, czyli grupujemy je po 2. Będzie tak, odjąć i tutaj tylko minus się wyjmie tak naprawdę i wtedy będzie w nawiasie 3x minus 2. Dlaczego minus? Bo jak przemnożymy z powrotem minus razy minus, to nam da właśnie plus 2, jak mieliśmy wcześniej. Teraz sprawdzamy, czy te wyrażenia są takie same. Jeśli tak, wyjmujemy je przed nawias. Natomiast w drugi nawias wpisujemy ich współczynniki, czyli tutaj to jest x kwadrat, tutaj to jest minus. Wpisujemy to jako minus 1, bo tutaj stoi taka niewidzialna jedynka cały czas. To przyrównujemy do zera. Teraz każdy z tych nawiasów osobno możemy dalej przyrównać do zera, czyli tutaj to będzie 3x minus 2 równe 0, co nam da x równe 2 trzecie, jeżeli dwójkę przerzucimy i podzielimy to na 3. No a tutaj x kwadrat odjąć 1, kiedy się zeruje, no przerzucamy jedynkę. Pamiętamy, że dla x równego 1 lub x równego minus 1, bo wystarczy teraz to już spierwiastkować. Jedynka i minus jedynka dają nam do kwadratu 1 i za to mamy aż 3 punkty. Także nie dość, że łatwe, dużo punktów, to jeszcze w połowie możesz sprawdzić, czy rozwiązujesz jak dotąd dobrze. Masz taką małą weryfikację. A jeżeli chcesz dodatkową metodę na sprawdzenie, podstaw po prostu te rozwiązania w to miejsce, sprawdź, czy faktycznie ta prawa strona będzie równa 0. Myślałem sobie w sumie, dlaczego tak często lubimy wybierać pewniaki. Odpowiedź jest jednak bardzo oczywista.
No, chcemy jak najmniej roboty, tak? Dlatego zapraszam Cię na mój kurs Fast Matura 2024, który skupia się tylko na najważniejszym materiale do matury. Od zera nauczy Cię w tydzień około 50% całej podstawy, a dodatkowo otrzymasz dostęp do serwera Discord, na którym maturzyści pomagają sobie nawzajem, jednocześnie boostując swoją wiedzę. Otrzymasz tam odpowiedź na każde swoje maturalne pytanie. Ciąg liczbowy. Tutaj zadania bywają często trudniejsze, ale też od czasu do czasu dropnie Ci na przykład coś takiego. To jest zadanie z mojej matury 2022. Wyraz A7, czyli siódmy wyraz ciągu. Wystarczy, że podstawimy siódemkę pod wzór tego ciągu, czyli liczymy A7 równa się. I wszędzie teraz zamiast n wpisujemy siódemkę. I wystarczy, że już to obliczymy. Czyli będzie to wyglądać w ten sposób. Najpierw podnosimy 7 do kwadratu, czyli 2 razy 49, odjąć 210 przez 7, tu będzie minus 112 i na 7 da nam to minus 16. Gotowe, jeden punkcik. Zanim pokażę Ci największego pewniaka, słuchaj mnie uważnie. Może Ci się przytrafi i może uda Ci się na wszystkich tych zadaniach, które dzisiaj omówiłem, nabić te Twoje 30%. Bo liczba punktów za wszystkie zadania, które zrobimy dzisiaj, wynosi 16, co daje nam około 35%. Jednak czy masz jakąś pewność, że będą dokładnie takie zadania? No raczej nie, dlatego że nawet jak dają jedną z tej najłatwiejszej półki, to inne dadzą nieco trudniejsze, żeby wyrównać. Chociaż myślę, że ten film może mimo wszystko znacznie Ci pomóc. Pora na ostatnie zadanie. Pewnie się domyślasz jakie. Za 4 punkty aż mamy optymalizację, czyli wykorzystanie funkcji kwadratowej w praktyce. W tym przypadku sprzedajemy krzesła po 196 za jedno. Mamy przychód oraz koszta i chcemy obliczyć, kiedy będzie największy zysk. I zysk w tym przypadku liczymy jako różnicę przychodu minus koszta, czyli funkcja przychodu 196x i od tego odejmujemy koszta, czyli w nawiasie koniecznie zapisujemy całą funkcję kosztów. Nawet mamy tutaj napisane, że różnica przychodu i kosztów to będzie zysk. 4x kwadrat dodać 4x dodać 240. Teraz możemy na przykład znieść ten nawias, czyli będzie minus 4x kwadrat odjąć 4x i odjąć 240, co jak poredukujemy da nam minus 4x kwadrat plus 192x, tak to z tym, i minus 240. To teraz, co bardzo ważne, to musimy zapisać dziedzinę tej funkcji, czyli jaki jest dostępny przedział tej produkcji krzeseł. Dziedzina w tym przypadku możemy zapisać ją w taki sposób, że będzie to przedział od 0 do 30 krzeseł, bo mamy tak napisane tutaj. Szczerze nie wiem, czy by ci odjęli za to punkty, ale możemy zapisać coś takiego. To oznacza, że bierzemy tylko liczby całkowite. Jeżeli nie chcesz się uczyć zapisu takiego matematycznego, nawet napisz słownie, że dziedziną są liczby całkowite od 0 do 30 i chuj, takie zdanie. To teraz szukamy najwyższego punktu. Jak widzimy, mamy funkcję kwadratową zapisaną w postaci ogólnej. A jak chcemy znaleźć współrzędne wierzchołka, no to musimy obliczyć P i Q.
A jest tutaj ujemne, więc ramiona będą skierowane tej paraboli oczywiście w dół. I szukamy teraz P i Q. Wzór na P z karty wzorów to jest minus B przez 2a. Natomiast Q to jest minus delta przez 4a, chociaż ja wolę liczyć po prostu F od P. Zaraz Ci pokażę, o co z tym chodzi. Czyli P to będzie minus 192 przez no 2a, czyli minus 8. Minusy nam się skrócą i zostanie nam 24. Czyli dla 24 krzeseł wyprodukowanych ten zysk będzie największy. I teraz mamy jeszcze pytanie, oblicz ten zysk, czyli no albo liczysz z tej delty, chociaż tego nie polecam szczerze. Wystarczy przecież, że piszemy to 24 tutaj w tą funkcję. I to jeszcze możemy zapisać jako z od x, żeby już tak było formalnie dobrze. Zysk dla 24 krzeseł, więc podstawiamy tą 24 tutaj zamiast x, czyli minus 4 razy 24 kwadrat plus 192 razy to i minus 240. Tu już możesz na przykład użyć kalkulatora, żeby to sobie policzyć. I to nam wyjdzie 2064. Gotowe zadanie, mamy 4 punkty. Także optymalizacja to typ zadania, w którym używamy funkcji kwadratowej, aby zarobić najwięcej ze sprzedaży jaboli. Albo z krzeseł, tak jak tutaj. I to jest 8 pewniaków, które przygotowałem na dziś. Powodzenia w dalszej nauce!